Pewno trudno się grało, bo R O W Rybnik yy, w tych meczach ostatnich, mimo tego, że może nie zdobyło tam za dużo punktów, no to strzelo dużo bramek i na pewno nie przyjechali tu po to, żeby się bronić, tylko po to, żeby, żeby zdobywać jakieś, żeby zdobyć tutaj przynajmniej punkt i, i może na początku tam troszeczkę się przycisnęli, ale później po dziesięciu piętnastu minutach mecz się wyrównał i tak jak mówisz, do pierwszej bramki było równo.
Odro był najlepszy!
No, śmialiśmy się w szatni, że w Polsce to była tylko Bizacki i Frankowski potrafią tak strzelać bramki. No, po tej strzelonej bramce Rybnik przycisnął, byliśmy w defensywie, no i w takim chyba najlepszym momencie, jaki mogliśmy sobie wymarzyć. Krzysiek zauważył tam wyjście bramkarza, ulokował piłkę w siatce i wtedy zaczęło nam się grać już łatwiej. Potem poprawił trzecią bramką, no i możemy się cieszyć z tego okazałego zwycięstwa. Dłuższych kołków już nie mam. Tylko tyle mogę, <laughs> mogę powiedzieć. No, przez pierwsze dwadzieścia minut trzy razy przewróciłem się tam w kałuży. No takie było boisko, no, no, później już, już to wyglądało lepiej. Cieszę się tylko, że żadnych konsekwencji nie ponieśliśmy z tego, że się przewróciłem.